Hej, cześć, siemanko, z tej strony LorioN i witam was już w czwartym odcinku Naruto Ultimate Ninja Storm i bez zbędnego przedłużania zacznijmy misję. Tylko powiem już na starcie, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. Tak. Komentarze są fajne, jeśli są miłe. O nie, Gamabunta.
All right, you little snot. If you land one good punch on me, I'll let you be my henchman.
Tu już na starcie musi skupienie wejść.
Don't underestimate me!
Let's fight! No! I'll teach you a lesson.
Muszę shurikenami go jakoś walnąć, bo... Wow! Go nie sięgnę inaczej.
Hey, man, hurry. Try hitting me.
Okej. Nie, no nie dam rady. O, i tutaj w rączkę. No nie, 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 nie. Wstawaj, wstawaj. Dobra, jakoś udało się zabrać te hapeki. Łykaj te shurikeny, gościu. Nie, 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 nie tam. Co on robi? Co tu się dzieje? Mogę go w kółko walnąć. Dawaj rąsie. Jeszcze językiem zaczął atakować. O, rąsia.
Not bad at all. I'm gonna smack you with the flat of my sword!
U. Co się dzieje? Quick time event. Fuck. Nie byłem na to gotów.
That was close.
How about this one?
No nie. Dawaj go. Po ręce go bij.
Water style.
Eat
Rampaging!
A? Zostaw. O, dobre, to było dobre.
Bring down the house!
Dobra, to trzeba uniknąć. Jeszcze raz.
How about
Dobra, do trzech razy sztuka. No nie, nie musiało mnie walnąć.
Here goes! Demon!
not bad at all?
Gdzie ja lecę?
I'm not done yet!
O, się zagapiłem. Nie wiem, czy się udało. O, udało się. Ale bicz. No, no, no. Uniknę tego. Dobrze. Że on ma tyle czakry, żeby tyle klonów robić. O, masakra. Gdyby nie Kurama, to on już, nie wiem, na początku serii by umarł.
I did it!
Well, you weren't too bad.
No i zasnął.
Conditions fulfilled.
I mission complete. Super.
Mission accomplished!
Mission success.
Dobra. Skończyłem ten Chunin Arc. Tak jest. Leaf Destruction Arc. O, Naruto i Neji. No. I lecimy.
Let's fight!
Jest dalej ten Chunin Exam. No, co jest? Przez chwilę myślałem, że nie jestem Naruto. Jakbyś się nie słuchał trochę.
Eat this!
Dobra, on będzie prosty. Dobra, jeszcze jestem zdenerwowany, więc super. Ale dostało go. Znowu myślałem, że nie dostanie. On tu się kręci koło niego. No nie. Dobra, dobra. Neji, skończmy to szybko. Bo kolejni czekają. No. Już po nim, po nim.
I'm gonna get stronger and stronger!
Conditions fulfilled.
Ej, bez kitu, jak tak dalej pójdzie z tymi odcinkami, to koło 10 skończymy.
Mission success.
Albo szybciej. Shikamaru i Temari. Jak to się mówi w tych czasach? Pozdro dla kumatych, nie?
Let's fight! Here it goes. Here it goes.
Wybuchowe notki wyrzuca?
Here it goes. Here it goes.
Co jest?
Here it goes.
Nie?
Here it goes.
Jakiś ten? Cień czy coś?
Here it goes.
No nie ma.
Goes. It goes.
Każdy kombo to jest to samo. Nie wiem, to dokończmy ją tak.
It goes.
Przynajmniej dużo obrażeń zadaje.
Here it goes. It goes.
O.
Good. Everything turned out as planned.
Conditions fulfilled.
No, nie jestem zachwycony tą walką teraz.
Mission success.
Dobra, lecimy do kolejnej. Sasuke i Gaara.
A, jak wcześniej mówiłem, że ten, w poprzednim odcinku, że miło by było, jakby ktoś zaczął oglądać na przykład Naruto przeze mnie czy coś.
Fierce battle is inevitable!
Let's fight!
To ta seria ma polski dubbing. Tak mi się przypomniało teraz.
Show you! I'll show you!
Ej, co ty robisz, Gaara? Tu nie chcesz dać się uderzyć. No, obrona absolutna, nie? On wtedy miał Chidori? Nie pamiętam. A. Tak to mówiłem wcześniej, obrona absolutna, nie? O, kolejne Chidori. A mogłem bardziej napiąć. Tak jak teraz na przykład.
Eat this! Eat this! Eat this!
Eat this. No, dawaj podmianę. No tak średnio bym powiedział. Dobra, pierwszy byłem, bo coś do mnie leciało. I kolejne Chidori. Nie chciałem tego akurat. No. I tyle by było.
Is playtime over already?
Conditions fulfilled.
Mission accomplished!
Mission success!
Dobra. To kolejne. O nie. Race. Ja się napiję.
Leaf and Sand! Come on, guys! Put your all into it!
O! Tego Pukana, Tukana, czy coś takiego mam dogonić.
Let's roll! Let's roll!
Tu trzeba tryhardować, żeby nie wpaść to te gówienko wybuchowe.
Dobra, skupienie na full. Też nie wolno walnąć w drzewo, bo będzie przypał. A? Nie ten klawisz, fuck. No, chodź. Nie ma żadnych dopalaczy. No nie. 10 sekund. Fuck. Ucieka mi. Retry.
Come on, guys, put your all into it! Let's roll!
Dobra, muszę korzystać z dopalaczy, póki są, bo jak się zbliżę zbyt bardzo do niego, to nie będzie.
Let's roll!
Dobra, i to chyba będzie ostatni. A jednak nie. To był ostatni. To wszystko przespada. No, chodź tu, piesku, kici kici. No.
All right, I caught up with him!
3 sekundy. A już miałem klikać retry. O, było blisko. Było blisko.
Mission accomplished!
Mission success.
Dobra. To by było na tyle. Proszę zostawić łapkę w górę dla takiego małego Naruto. Subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco. I napisać jakiś miły komentarz. Cześć i czołem do następnego.